Dzień dobry Państwu. I tak Państwa nie widzę, bo coś świeci mi tak bardzo w oczy, że widzę światłość, do której teraz nie chcę podążać. Chcemy opowiedzieć o tym, co dla nas z punktu widzenia Software House'u jest teraz takim języczkiem uwagi, jeżeli chodzi o współpracę z firmami leasingowymi, ponieważ jako Software House to my jesteśmy klientocentryczni, natomiast mamy zarówno klienta, czyli firmę, która odbiera nasz produkt, ale również musimy pamiętać, że istnieje ktoś taki jak klient ostateczny, ale pracujemy przede wszystkim z naszym pierwszym odbiorcą, który teraz, jak zapewne Państwo wiecie, będąc przedstawicielami firm leasingowych, przechodzi gwałtowną transformację cyfrową i już nie ma od tego odwrotu, dopóki słońce nie wybuchnie w tym roku i nie wyłączy nam internetu na kilka miesięcy, jak zapowiadają. I naszym zadaniem jest po pierwsze spełnić potrzeby Państwa jako naszych bezpośrednich odbiorców i sprawić, że będzie jak najszybciej można personalizować produkty, ponieważ to, jak sobie wyobrażamy dzisiaj tworzenie systemów I T, to nie musicie potwierdzać, natomiast najprawdopodobniej macie taką optykę, że jest taki rodzaj drogi przez mękę, która trwa w ogóle za długo i jest za droga.
I najlepiej bez deweloperów, nie?
Dlatego, <laughs> dlatego wychodząc naprzeciw potrzebom naszych klientów, chcemy postawić na coś, co będzie przerzucało tak naprawdę tworzenie tych systemów na was. Czyli my jako firma, która dostarcza rozwiązania I T, będziemy mieli tak jak Lego pudełko z klockami, z których nasi klienci będą tworzyć system dokładnie taki, jak potrzebują, a jeżeli wydarzy się coś nagłego, jakiś czarny łabędź pojawi się na rynku, to będą mogli dobudować sobie kolejne pięterko w miarę szybko.
Dlatego też klientocentryczność jest wpisana w nasze D N A i jest to ważne. I też to będzie wymagało od nas, jako od dostawców oprogramowania, bardzo bliską współpracę, ponieważ to Państwo jesteście najbliżej rynku. Czyli jeżeli wy chcecie być klientocentryczni, to musicie nam pomóc też być klientocentrycznymi dla was. A to możemy uzyskać właśnie przez danie Państwu możliwości konfiguracji takiego systemu, jaki chcecie. I znowu, to wydaje się proste, ponieważ każdy system wymaga tego, żeby się jakoś do niego zalogować. To mamy jeden klocek. Trzeba będzie przeanalizować ryzyko. Klient będzie musiał się w tym systemie jakoś pojawić. Najprawdopodobniej im łatwiej, tym lepiej. Jakieś, nie wiem, sczytywanie siatkówki, przykładanie palca do ekranu, cokolwiek. Klient będzie chciał, zwłaszcza jak będzie alfą albo zetką, to właściwie tylko pomyśleć albo wyszeptać, jakie ma potrzeby, a ten system ma je odczytać i zrozumieć, ale równocześnie z punktu widzenia państwa to przede wszystkim zrobić to w sposób bezpieczny i dający się, dający się w sposób jednoznaczny zidentyfikować. Analiza ryzyka, czyli też mega ważna rzecz, która dotyczy właściwie wszystkich naszych klientów z sektora finansowego, też może być kolejnym klockiem, który jest dobudowywany. Oraz tworzenie oferty, kolejna rzecz. No i teraz powiecie, że okej, przecież już teraz mamy, nie wiem, mikroserwisy, mamy konteneryzację, ktoś na pewno słyszał takie słowo jak Kubernetes, że przecież to wszystko jest. Natomiast, i tutaj nadal będziemy potrzebni, współpracując z tym informatycznym Lego, takim jak chociażby my, będziemy tylko pracować nad wytworzeniem kolejnego klocuszka, jaki się pojawi w związku z nowymi trendami, które pojawiają się na rynku. Czyli na przykład ktoś wpadnie na pomysł, że dlaczego nie zacząć leasingować usług. I teraz, nie wiem, ktoś będzie chciał sobie wyleasingować, nie wiem, usługi psychologiczne chociażby. Czemu ma je kupować, skoro może, e, można inaczej, to wtedy znów do istniejącego e, systemu My dobudowujemy kolejny klocek, a Państwo go sobie łączą, bo też trzeba pamiętać. Chciałem się co prawda teraz pomądrzyć na temat sztucznej inteligencji, natomiast zobaczyłem w agendzie, że po nas będzie przemawiał Aureliusz Górski, więc nie ośmieliłbym się mówić za dużo o sztucznej inteligencji przed tak wybitnym specjalistą. Natomiast są to rozwiązania, które dają możliwości, to słynne no-code, low-code, czyli połączenia między klocuszkami też spokojnie będziemy mogli zostawić w rękach naszych klientów, bo przecież już zwykłe przytknięcie jednego elementu do drugiego nie jest aż tak skomplikowane. Natomiast nadal przy bardzo silnej współpracy z państwem jesteśmy gotowi tworzyć malutkie elementy, z których będą budowane systemy i mimo tego, że nie da się przewidzieć przyszłości, to dostrzegam, że jest to ta droga, którą zdecydowanie w najbliższym czasie będziemy podążać, ponieważ wy nie macie czasu na to, żeby tworzyć od nowa rozbudowane systemy. Chcecie zapewniać jak najlepszą obsługę klienta i dawać mu takie doświadczenia, żeby zrobił wow i pozostał przy was i N P S rósł do niesamowitych wymiarów. Dlatego też jak myślimy o konfigurowalności, to już bardzo wybiegamy w przyszłość. To jest kwestia tego, że jeszcze tak naprawdę klient mógłby mieć szansę konfigurować sobie w jakichś ograniczonych ramach swój produkt. Myślimy o I O T, bo skoro ludzie mogą, to być może za chwil kilka również maszyny będą mogły korzystać z usług leasingowych i na przykład wyleasingować sobie dodatkowy moduł, robot, zamówić sobie trzecie ramię. Teraz Michał się uśmiecha, ale tak naprawdę sky is the limit.
To jesteś od wizji u nas.
<laughs> Tak, ja jestem od wizji, dlatego być może niedługo spodziewajcie się Państwo, że będziemy mieli również w ofercie możliwość leasingowania przez maszyny.
Można Konrada wyleasingować.
<laughs> Też kwestia tego, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakiego rodzaju produkty się pojawią i jakie będą oczekiwania klientów. Dlatego znowu rycie całego dużego systemu i tworzenie go od nowa wydaje się absolutnie ekonomicznie nieuzasadnione. Dlatego to, z czym wychodzimy, to jest propozycja współpracy na zasadzie wspólnego budowania systemu, który można rozbudowywać, przesadzę, w nieskończoność. I oddaję, ponieważ przyszłość jest już dzisiaj, ale jest nierówno rozdystrybuowana, to kawałek przyszłości pokaże Michał.
Myślę, że ta nieskończoność to nie oznaczyła, Konrad, nieskończone budżety. Okej, <clears throat> okay, rozmawialiśmy tutaj przed chwilą z Konradem a propos wizji i tego, jak powinniśmy tworzyć systemy I T. A ja Państwu pokażę, jak to robimy w Altkomie w praktyce, że to te wizje i te idee faktycznie są przekute w realny produkt. I chciałbym Państwu krótko opowiedzieć o platformie Digital Leasing Platform, którą stworzyliśmy na bazie doświadczeń pracy w branży finansowej, długoletnich doświadczeń pracy w branży finansowej, w tym w leasingu. Podeszliśmy do tego, że de facto biznes leasingowy można podzielić na pewne moduły, które większość powinna być konfigurowalna i unikać jak najwięcej developmentu, czyli tworzenia tego, co jest najbardziej pracochłonne w, w, we wdrażaniu nowoczesnych systemów. Ja w dalszej części skupię się jedynie na trzech tych modułach i pokrótce pok- spróbuję pokazać, w jaki sposób to zrobiliśmy. Natomiast no, jest tutaj możliwości więcej. Oczywiście nie, nie, nie też nie będę twierdził, że wszystko jest możliwe przez skonfigurowanie, aczkolwiek tutaj mam na myśli głównie ten czarny kwadrat, czyli integracje, które są zawsze wyzwaniem w każdym projekcie. Natomiast są już trendy, które umożliwiają <laughs> integrowanie systemu w oparciu też o sztuczną inteligencję, więc może też czeka nas ta przyszłość. Konrad tu pewnie więcej by o tym powiedział. Pierwszym z takich modułów, o którym chciałbym Państwu opowiedzieć, jest to proces, czyli tak jak my podeszliśmy w naszej platformie do wytwarzania procesu biznesowego. To jest oparcie platformy o silnik procesowy, więc tworzenie de facto logiki biznesowej, procesu sprzedażowego, obsługowego czy back-office'owego odbywa się mniej więcej w ten sposób, który tu jest prezentowany. To jest króciutki wycinek oczywiście upiększonej pod kątem prezentacji notacji, w której modelujemy nasz proces. Co to nam daje? Pierwsze, bardzo prostą współpracę takiego analityka z państwa, z państwem, z państwa pracownikiem, z osobą, która wie, jak taki proces w państwa organizacji powinien wyglądać. Tutaj nie ma kodowania. Po prostu to rysujemy, wgrywamy na silnik procesowy i zaczyna nasz proces być realizowany. Dzięki temu jeszcze też łatwość na modyfikację, wprowadzanie jakichkolwiek zmian regulacyjnych, dodawania kroków, usuwania. Odbywa się wszystko na tej formie graficznej. Jeżeli to robimy poprawnie, bo narzędzie daje duże możliwości, więc trzeba też umieć je wykorzystać. Jeżeli je poprawnie wykorzystamy, mamy też dużą możliwość reużycia procesów. Na przykładowo proces stacjonarny, czy proces w sklepach stacjonarnych, do sprzedaży leasingu w sklepach stacjonarnych. Zbieranie danych w tym procesie jest bardzo podobne, jeżeli, jeżeli chodzi o zbieranie w procesie cyfrowym. Jeżeli unikniemy pewnych błędów, możemy to bardzo łatwo reużyć i zmodyfikować tylko w tych obszarach, w których jest potrzeba zintegrowania się z różnymi, na przykład systemem weryfikacji tożsamości troszkę innym, dającym możliwość nawet na przykład weryfikacji przez selfie, o którym przed chwilą rozmawialiśmy. Drugą czy trzecią taką korzyścią jest od razu wbudowane monitorowanie procesu, czyli dzięki temu mamy pełną transparentność i dostajemy informacje, na podstawie których możemy podejmować decyzje, jak ten proces, nie przychodzi mi lepsze słowo, jak tuningować, czyli gdzie mamy jakieś problemy, gdzie, gdzie widzimy, że coś nam za długo trwa, gdzie, gdzie na przykład utyka nasz wniosek, w którym miejscu te procesowanie tego wniosku jest najdłuższe. No jest to dość istotne z punktu widzenia głównie e-commerce'u, gdzie wiemy, jak za długi proces irytuje szybko klienta i ten klient porzuci, porzuci nam koszyk i, i, i go stracimy. Drugim takim modułem, który jest wbudowany w naszą platformę, są to, jest to moduł partnerzy. Tutaj to wychodzi z naszych doświadczeń, jak różnorodne sieci, struktury sieci sprzedaży możemy, możemy mieć do czynienia. Platforma nasza została przetestowana zarówno we współpracy z sieciami dealerskimi, z sieciami sprzedaży własnej. Także ta elastyczność wymagana, żeby zamodelować nieraz skomplikowane struktury, jest tutaj dostępna. Druga, drugi taki poziom modelowania są to uprawnienia już stricte w tej sieci sprzedaży, czyli, czyli inny, inne uprawnienia do innych produktów może mieć kierownik sklepu, inny pracownik sklepu, inny dyrektor zarządzający salonem. Jest to z naszych po prostu wdrożeń wyszło, że jest to dość istotny element.
I trzecim, już ostatnim modułem, o którym chciałem powiedzieć, jest to moduł produktowy, gdzie też wiemy, jak z wieloma różnymi i asetami, i produktami <laughs> Państwo mają do czynienia, więc modelowanie tego było takim kluczowym założeniem przy budowie platformy. To, że to się udało nam zrobić, potwierdza fakt, że ten sam moduł produktowy używamy zarówno w branży leasingowej, jak i branży bankowej czy branży ubezpieczeniowej. Wbudowany też został możliwość dodawania parametrów produktowych, które pozwalają nam na wykorzystanie pewnych cech produktów w trakcie na przykład procesu upsellu. O co mi chodzi? Na przykład, ponieważ ten katalog produktów jest bardzo blisko warstwy klienta, więc może w momencie, kiedy klient do nas przychodzi, wyobraźmy sobie w procesie e-commerce'owym i składa wniosek leasingowy, bardzo szybko, jeżeli go poznamy, możemy mu dostarczyć propozycję do sprzedaży innych produktów ubezpieczeniowych, usług dodanych, bazując też na segmentacji, która też jest innym modułem tutaj w tej platformie. Ta segmentacja może być wykonana tradycyjnie albo też w oparciu o moduły sztucznej inteligencji. Takie wdrożenie też mamy za sobą i to bardzo fajnie się sprawdza. Na koniec, jeżeli się uda, udało się, chciałbym wam Państwu pokazać dosłownie chyba sześćdziesięciosekundowe demo, w której tutaj koleżanka pokazuje, jak dodać nowy produkt do sieci sprzedaży. Tutaj w tym przypadku to jest sieć sprzedaży dealerskiej, więc definiuję praktycznie parametry finansowe tego produktu, czy przez dodawanie długości kontraktu, długości, wysokości wykupów. Na bazie tego wyliczane są marże, prowizje. Tutaj został wybrany kanał dealerski, odpowiedni dealer, w którym, w którym dodajemy ten produkt, ustalamy wartość koszyka, jaka jest możliwa do obsłużenia tym produktem i tyle. W tym momencie ten produkt staje się dostępny już w ofercie tego dealera, że może używać tego waszego produktu finansowego do obsługi swoich klientów. I to tyle od nas. Byliśmy, znając, że już jest późno, dziękujemy wszystkim, którzy wytrwali do tej pory. I oddajemy Państwu, jak widzę, siedem minut, więc dziękujemy.
Dzięki serdeczne.